20 listopad 2025. Rok Matki Bożej Nadziei, która pierwszy raz objawiła się 20 stycznia 40 roku apostołowi Jakubowi w Saragossie. Mamy kościół świętego Józefa, patrona kościoła, gdzie 12 października 1986 roku 50-letni Bergoglio ochrzcił dwóch chłopców z Argentyny. I tego dnia mówił o zbrodni 10 listopada 1943 roku w Hamburgu, kiedy zlikwidowano, zgilotynowano trzech kapłanów i pastora z Lübeck. Skazani zostali na karę śmierci w Lübeck, w byłym klasztorze świętej Marii Magdaleny 23 czerwca w 1943 roku. Program przygotowany na nasze czasy. Von der Berg, kapłan, który tu był proboszczem, który 3 lata wcześniej zezwolił na obchody Niedzieli Bożego Miłosierdzia 10 kwietnia w 1983 roku. Jest to rok, kiedy zmarł apostoł Bożego Miłosierdzia Bernard Jan Paweł Tuszyński w Gdańsku 10 marca. 7 dni wcześniej urodził się obecny tak zwany prezydent Polin. Nie jest Polska przyjęta w planie przez arystokratów świata. Bóg wszystko widzi. Idziemy do Matki Boskiej Nadziei.
1587 rok. Lublin. Żydzi wybrali sobie króla Polski rabina Saula Wala. 19-20 sierpień. Kanclerz Jan Zamoyski ogłosił wybór 44. króla Zygmunta III Wazy, ojca dwóch królów polskich, zlikwidowanych w programie arystokratów świata. A potem wybrano prawnuka Jana Zamoyskiego, Michała, krewnego 48. króla Polski. Otruty 11 listopada 1673 roku we Lwowie.